Witam serdecznie, kochani, na kolejnej sesji rozdania na temat, czy warto brać ten rozwód. Kochani, chciałam Wam tylko powiedzieć, żebyście nie brali tego zbytnio do serca, bo jest to dla osób naprawdę, które potrzebują pomocy. Bo wiecie, że na przykład nie każda osoba spod koziorożca ma partnera czy partnerkę spod znaku na przykład strzelca, więc to jest naprawdę tylko dla osób, które potrzebują czegoś się dowiedzieć, tak? Także, kochani, zaczynamy. Tak, obecna, robimy trygon ognia, chciałam powiedzieć, i zaczynamy od baranków. Um, obecna wasza sytuacja. Uuu, blokada, mhm, baranki. To jest do trzech miesięcy, tak? Źródło waszego problemu, źródło waszego problemu, baranki. Do trzech miesięcy. Źródło waszego problemu. Mhm. Źródło waszego problemu. Ym, wasz partner, tak? Mhm. Nie, to jest, to jest raczej jeszcze do tego. Teraz tak, wasz partner, baranki, wasz partner, tak? Wasz partner. Mhm. Wasz partner. Mhm. Co ma w sercu wasz partner? Co w sercu ma partner baranka? Co w sercu ma partner baranka? Mhm. I e, co w głowie? Co ma w głowie? Mhm. A, się pokryło, no. I teraz tak, co warto zrobić? Co warto zrobić? Mhm. I sytuacja do trzech miesięcy. Sytuacja do trzech miesięcy. Sytuacja do trzech miesięcy. Dlaczego królowa kielichów? Kapłanka. I dwójka kielichów z przełożenia. Ale macie dziewiątkę monet, słońce i dwójka kielichów z przełożenia. Piękne, słuchajcie, karty. Słoneczka moje. Obecna wasza sytuacja to jest w dwójce mieczy, jest w jakiejś blokadzie. Dwójka mieczy jest to blokada. Myślę, że obydwoje w jakimś sensie jesteście aktualnie w, na tą relację tak jakby zablokowani, ale z racji tego, że za dużo po prostu jest pytań, za mało odpowiedzi, I myślę, że też układy planet swoje tutaj robią i może czujecie się w jakiś sposób naprawdę niekomfortowo. I teraz tak, słuchajcie, źródło problemu to jest tak, że jest takie zagubienie. Ja bym powiedziała, że u wa-, wa-, u Was dwojga jest takie pewne e, zagubienie i tak jakby, wiecie co, brak chęci ruszenia, zrobienia z tą relacją cokolwiek, bo dwójka buław to jest takie rozmarzenie, e, patrzenie w przyszłość, ale taka nie wiadomo tak naprawdę co zrobić. E, w pustelniku szukam odpowiednich odpowiedzi, zadaję pytania, ale ciągle odpowiedzi nie mam i w zasadzie to sama nie wiem, czego chcę. Takie mam wrażenie. Albo na przykład nie potrafię zobaczyć rozwiązania. Kochani, wasz partner jest w siódemce mieczy. Jest to de facto karta troszeczkę um, takiego manipulowania, ale a coś Wam powiem. Wydaje mi się tutaj, że to jest w stosunku do Was bardzo mocno konsekwentnie, to jest e, ósemka monet, bardzo mocno konsekwentnie się Wam przygląda. Wasz partner się Wam przygląda i naprawdę em, w jakiś sposób em, zależy mu na tym związku, e, gdzie nawet posuwa się do takiego działania niestandardowego, tak? Bądź do małej manipulacji. Tu jest karta maga. E, może też troszeczkę być dużo kłamstw, znaczy może być trochę kłamstw w tej waszej relacji, nie do końca coś dopowiedziane, ale ja widzę tutaj chęci i konsekwencje w działaniu waszego partnera, tak jakby w ulepszaniu tego związku. On widzi, wasz partner, że jednak możliwości w tej relacji macie. On widzi w ogóle u siebie bardzo dużo możliwości. I teraz, kochani, tak, co by warto było zrobić? Wiecie co, myślę, że warto by, warta, warto by mimo wszystko zainwestować w ten związek, ale nawiązać jakieś tak jakby początkowy, znaczy nawiązać do rozmów w tym związku, powyjaśniać coś, porozmawiać i dać temu tak jakby wyraz nowego początku, czyli postanowić sobie coś, bo paź monet jest to stabilna sytuacja, czyli doprowadzić do takiej rozmowy, która będzie podstawą do stabilnego życia, tak? I zobaczcie, jeśli to zrobicie, to efekt do trzech miesięcy będzie taki, że jest tutaj sytuacja, kochani, um, y, Bardzo uczuciowa, jest dwójka kielichów, chęć taka na nowo zrodzenia tych uczuć, chęć zainwestowania w te uczucia, tak? Ale tutaj kapłanka mówi o odrodzeniu się, tak jakby odrodzeniu się um, uczuć, wejście jakby na nowy etap, tak? Um, gdzie też, kochani, um, będzie to uczucie, wasza relacja będzie taką spokojną przystanią, tak? Bez niespodzianek, gdzie każde z Was będzie mogło liczyć na spokój w tej relacji i na pewną relację, ale trzeba nad tym popracować, tak? Słuchajcie, z innej perspektywy patrząc na te karty, to Wasz partner może również mieć do czynienia z kobietą z drugiej strony, patrząc na siódemkę mieczy, na kartę maga, kapłankę i królową kielichów, może mieć w tajemnicy po prostu rozmawiać, spotykać się z jakąś kobietą, e, kochani, gdzie e, no tutaj jest potrzeba jego uczuć, dlatego znowu karta Pazia Monet, warto by podjąć jakieś rozmowy i po prostu dochodzić do stabilnej sytuacji. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam naprawdę spełnienia, spokoju, radości i abyście się naprawdę um, nie martwili, tylko po prostu postarali się również zrozumieć drugą stronę i tego Wam życzę. Życzę Wam samych sukcesów w życiu osobistym. Pozdrawiam serdecznie. Witam, kochane lwy. Jest to rozdanie na temat spraw rozwodowych. Co z tym rozwodem? Czy warto brać rozwód? Pamiętajcie, kochani, że to jest tylko dla osób, które naprawdę potrzebują e, odpowiedzi. Jeżeli jesteście w zdrowych, normalnych związkach, proszę nie oglądajcie tego, dobrze, bo nie ma potrzeby, naprawdę, e, kochani, bo wiadomo, że nie każda osoba spod znaku lwa ma na przykład partnera, partnerkę spod znaku wody, tak? Także, kochani, zaczynamy. E, obecna Wasza sytuacja, drogie lwy. Lew, obecna Wasza sytuacja, rycerz buław, super. Mm. Źródło problemu. Źródło problemu. Mhm. Wasz partner, wasz partner, co ma w sercu wasz partner? Co ma w sercu wasz partner? Co ma w sercu wasz partner, drogie lwy? Mhm. Co ma w głowie? Co ma w głowie wasz partner? Mhm. E, co warto zrobić? Co warto zrobić?
Mhm. I sytuacja wasza do trzech miesięcy. Wasza sytuacja do trzech miesięcy. Wasza sytuacja do trzech miesięcy. Wasza sytuacja do trzech miesięcy. Oj, nie wychodzi mi tu dobrze, kochani. Aż mi się karty, słuchajcie, posypały. I trójka mieczy mi jeszcze wyszła i trójkąt. Mm. Kochani, to teraz Wam powiem tak. Em, wasza obecna sytuacja to jest tak, że em, no, Wy jesteście w energii takiego, takiej, w energii ognistej, e, chęci e, ruszenia do przodu, tak? Ale to jest takie w sumie raz e, chcecie coś zrobić ze sobą, a raz nie, bo, bo rycerz buław ogólnie jest to osobowość, która em, nie jest do końca konsekwentna w swoim działaniu, jest troszeczkę zmienna. Źródło tego problemu. I zobaczcie, widzicie siódemka monet. Siódemka monet generalnie e, mówi o tym, kochani, że e, tutaj mogła, em, mogło nastąpić em, coś takiego jak niewykorzystany dobry czas dla związku, em, który był, w, w, który był e, korzystny dla Was i tak jakby dobry czas e, dla Was e, minął, tak? Może też tak być, że Wy po prostu przyglądacie się Waszej osobie i po prostu uważacie, że jest to strata czasu, mm, jest to strata czasu e, dla tej osoby, która po prostu nie jest gotowa na Was, tak? I e, słuchajcie, Wasz partner też jest w karcie wisielca, jest to karta ryb. Ym, Jeśli chodzi o sytuację waszej, e, kochani, waszego związku, waszej relacji, wasz partner się temu przygląda. On ma, wiecie co, tak jakby przed sobą nowy horyzont, e, nową ideę, być może dotyczącą waszej relacji, e, ale tak naprawdę też z tym do końca nic nie robi. Jest tak jakby na to zawieszony, tak? I co on ma w sercu? Wasz partner ma w sercu teraz chęć takiego ruszenia w taką zabawę, tak? Ma ochotę się pobawić, troszeczkę lżej spędzać czas, tak? Być może gdzieś na horyzoncie pojawia się ktoś do zainteresowania, kochani, bo czwórka buław mówi o tym, że też może być na horyzoncie nowy romans. I co ma w sercu? On ma chęć ruszenia Wasz partner w tą sytuację, gdzie jest czwórka buław, czyli zabawa, albo również też ma chęć, aby budować się na nowo, tak? Żeby Wasz związek wzrastał na nowo, tak? Ale też bym powiedziała, że tutaj są chęci Waszego partnera ruszenia po prostu po nową, świeżą energię, tak? Która tak bardzo na ten moment być może jest mu potrzebna. I kochani, tak, co warto zrobić? Słuchajcie, zobaczcie. Król Mieczy jest to osoba, um, sędzia, adwokat. Tutaj warto podjąć w tej relacji definitywne decyzje i coś z tym zrobić, bo trójka kielichów mówi o tym, że albo jest nas więcej niż dwoje, albo tak naprawdę nasza relacja straciła na wartości i przypomina relację taką płytką, tak? Warto, kochani, po prostu tutaj naprawdę definitywnie podjąć jakieś mm, rozmowy, jakieś decyzje, doprowadzić do ładu waszą relację, albo po prostu odciąć, pozamykać te sprawy i każdy niech ruszy w swoją stronę, bo jaki będzie, słuchajcie, rezultat do trzech miesięcy? Zobaczcie. Zranione serce i dwójka mieczy. Coś, co już upada, kochani, i tylko się z czasem przedłuża, e, niestety nie prowadzi do niczego dobrego, jeżeli my, kochani, nie wykonamy pracy. Oczywiście dwoje, dwie osoby muszą wykonać pracę, tak? Po to, aby ta relacja funkcjonowała. Kochani, będzie wszystko dobrze. Ściskam Was serdecznie. Życzę Wam w życiu prywatnym, kochani, samych sukcesów i aby Wam się spełniało to, co najlepsze. Pozdrawiam z całego serca. Tak, witam kochane strzelce. Słoneczka, jest to rozdanie na temat rozwodów, czy brać ten rozwód, czy nie. Ehm, kochani, e, wiecie co? Ehm, jest to dla osób tylko naprawdę, które potrzebują pomocy, e, które są w, w nieudanych związkach. Także myślę, że reszta dobrze by było, żeby nie zaglądała, bo, bo nie ma potrzeby, bo prawda jest taka, że też nie każda osoba spod znaku strzelca ma na przykład osobę spod znaku koziorożca, prawda? Więc to trzeba po prostu też z tym uważać. Także zaczynamy, kochani, dobrze? Dobrze. Obecna wasza sytuacja, strzelce. Dwójka monet. Mhm. Źródło problemu. Źródło problemu w waszej relacji. Mhm.
Hmm. Wasz partner, wasza osoba, hmm. Wasza osoba, mhm. Co ma w sercu? Asa mieczy. Co ma w głowie? Mhm. Co ma w głowie? Mhm. I tak, co warto by było zrobić? Um, karta śmierci. Mhm. I wasza sytuacja do trzech miesięcy. Wasza sytuacja do trzech miesięcy. Karta diabła, o kurczę. Kochani, wiecie co? Tak, wy jesteście w sytuacji e, takiego dokonywania wyboru, szukania wyjścia. Bo dwójka monet to jest e, taka mm, sytuacja, gdzie e, nie wiemy, w którą stronę w zasadzie e, powinniśmy iść. E, tak i tak w sumie tą energią szafujemy. Źródłem problemów, kochani, u Was jest to piątka kielichów, czyli strata jakaś emocjonalna, tak, gdzie nie było absolutnie żadnej równowagi, strata finansowa również, tak, nie było równowagi w emocjach i nie było równowagi w dawaniu i braniu, tak, czyli partner być może Wam dawał mniej niż Wy na przykład partnerowi. Chodzi o uczucia, o uwagę, w ogóle o całą energetykę, tak? E, drogie strzelce, Wy się czujecie bardzo tacy znudzeni w tym związku, e, tak? E, troszeczkę brakuje Wam jakiejś takiej energii szaleństwa i tak dalej. I teraz tak, Wasz partner, słuchajcie, natomiast Wasz partner, on cały czas wraca myślami do, do Waszego związku z przeszłości, tak? Gdzieś tu się u niego pomysły rodzą, zastanawia się, co z tym fantem zrobić, słuchajcie, jak to zrobić. Ma różne pomysły, tak? I on, wasz partner Was widzi jako taką osobę, słuchajcie, troszeczkę jako materialist, może która za bardzo jest taka wzięta, taka jakby uwikłana w materializm, może Was troszeczkę postrzegać tym asem mieczy jako osobę troszeczkę niewierną, tak, która tak naprawdę nie wie, czego chce, tak? I um, a przepraszam, bo mi tu telefon zadzwonił. I e, słuchajcie, może też tak być, że e, Wy e, kojarzycie się być może partnerowi też Z taką trochę próżnością, ale też trochę despotyzmem, tak? Z osobą, która tylko dąży do zadowolenia siebie. Kochani, co warto zrobić? Zobaczcie, jest tutaj as kielichów, jest szansa na odnowienie tego uczucia i karta śmierci mówi o wielkich, wielkich zmianach, tak, w waszej relacji, ale to zależy dużo od was, czy wy dokonacie wyboru. Jeżeli zawalczycie o tą relację, bo się tu może bardzo dużo zmienić, zobaczcie, odnosicie zwycięstwo, bo karta śmierci mówi o wszelkich zmianach na każdym froncie swojego życia. Ale to będzie zależało też od was, czy ty, wy podejmiecie tą walkę o ten związek i wprowadzicie ten związek na nowy tor. Tu as kielichów też mówi o tym, że ta szansa, która do was przychodzi, daje wam możliwość troszeczkę bardziej takiego czułego podejścia do waszego partnera, zrozumienie tego partnera, tak? Um, um, podejścia tak jak potrzeba, ze zrozumieniem, tak? Bardziej więcej tych emocji, więcej zainteresowania, wdrożenie się w ten związek, tak? Nie tylko powierzchownie, ale prawdziwie. Ale jeżeli niestety nie wykonacie tej pracy, kochani, to w przyszłości jest karta diabła, jest uwikłanie się w różne problemy, dużo kłamstw. Ja jeszcze doprowadzę jedną kartę, dlaczego. Macie szansę zwyciężyć nad tym diabełkiem naprawdę, bo macie bardzo ładne karty, ale trzeba z tej piątki kielichów, z jakiegoś też rozpamiętywania, czegoś, znudzenia wyjść. Tak, karta diabła dotyczy dziesiątki monet, słuchajcie. Widzicie? Karta diabła dotyczy dziesiątki monet, czyli jest tutaj taka sytuacja, że drogie strzelce, jeżeli nie wykonacie jakiejś pracy, no to niestety rodzina się tutaj rozsypuje albo związek się rozsypuje, tak? Bo trzeba tu będzie troszeczkę jednak pracy włożyć. Kochani, dziękuję Wam bardzo z całego serca. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, samych sukcesów naprawdę w prywatnym życiu. Dziękuję serdecznie.